Etnomiejsce to historia, tradycja, sztuka, wyjątkowi twórcy, rozpoznawalny styl, bogata dekoracyjność i barwność prac, kilkadziesiąt wystaw w kraju i za granicą, prestiżowe nagrody i wyróżnienia, a przede wszystkim fakt ciągłego kultywowania tego lokalnego, niematerialnego dziedzictwa kulturowego, które trwa nieprzerwanie od połowy lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Dzięki tym wszystkim cechom tradycje ośrodka rzeźbiarskiego w Kutnie zostały wpisane w ubiegłym roku na listę krajową niematerialnego dziedzictwa kulturowego. Zapraszam serdecznie do Muzeum Pałac Saski w Kutnie, gdzie można nie tylko podziwiać kutnowską rzeźbę, ale również zapoznać się z wyjątkową i bogatą historią tego miejsca.